Agnieszka Mokrzycka, witam Państwa w najnowszym wydaniu raportu. Zobaczmy, co dziś przygotowali dla Państwa nasi reporterzy. Kampania do Europarlamentu na ostatniej prostej. Nowy S O R dla dzieci i lądowisko L P R w Sosnowcu. Pierwszy ogólnopolski konkurs filmowy pod tytułem Przedsiębiorcze nastolatki przeszedł do historii. Posłanki Prawa i Sprawiedliwości Izabela Kloc i Jadwiga Wiśniewska pojawiły się dziś w Chorzowie, gdzie przedstawiały swoje poglądy na temat bieżących wydarzeń związanych z Zielonym Ładem, a także wyrażały swój sprzeciw wobec nielegalnego napływu uchodźców. Kandydatki do Parlamentu Europejskiego wsparł były premier polskiego rządu Mateusz Morawiecki.
W krytycznych słowach o zmianach związanych z Zielonym Ładem wypowiadali się politycy Prawa i Sprawiedliwości w Chorzowie.
Jak były problemy, staraliśmy się robić tarcze. Rząd, który podważa podstawowe zapisy konstytucyjne, jest rządem, który nie tylko łamie podstawowe zasady życia politycznego.
Poziom niepokoju jest wysoki i jest on w stu procentach uzasadniony. Dlaczego? Dlatego, że w lutym tego roku, kiedy odbyła się wielka demonstracja rolników przeciwko Zielonemu Nieładowi w Brukseli i zdesperowani rolnicy wylewali gnojowice przed Parlamentem Europejskim, protestując przeciwko tym regulacjom, a protestowali w naszym imieniu, bo Zielony Ład dotyka przecież przemysł, rolnictwo, transport, wiele dziedzin naszego życia. To w tego dnia, jak opisywało Politico, spotkała się Ursula von der Leyen z y, politykami z Europejskiej Partii Ludowej, do której należy Platforma i P S L, i mówiła, że trzeba wprowadzić jeszcze bardziej restrykcyjne cele, cele klimatyczne.
Mówili między innymi także o braku konsekwencji ze strony rządzących, a także o zamykaniu kopalń w czasie kadencji Ewy Kopacz.
Przede wszystkim dla nas bardzo ważne jest to, co się dzieje tutaj na Śląsku. Śląsk musi przejść tą transformację energetyczną. Ta transformacja musi być zrealizowana w sposób sprawiedliwy, w sposób, który przede wszystkim prowadzi do tego, aby nie tracić miejsc pracy. My potrzebujemy tutaj miejsc pracy, potrzebujemy nowych zakładów pracy. I dzisiaj w Komisji Energii i Przemysłu trzeba takie uskuteczniać działania, aby dla Śląska przede wszystkim były miejsca pracy godne, dobrze opłacane, aby ludzie nie musieli takich wielkich rachunków za prąd płacić, aby ludzie przede wszystkim wiedzieli, że Unia Europejska, to co dzieje się w Unii Europejskiej, ma ogromny wpływ na nasze kieszenie.
Wybory do Parlamentu Europejskiego już dziewiątego czerwca.
Centrum Zdrowia Dziecka imienia Jana Pawła drugiego w Sosnowcu powstanie nowy oddział ratunkowy dla dzieci i lądowisko dla śmigłowców. To największa jak dotąd inwestycja w historii placówki, która pochłonie niebagatela dwadzieścia siedem milionów złotych. Komfortowy, dostosowany do obowiązujących norm i standardów, taki oddział już za rok będzie do dyspozycji dla małych pacjentów w Centrum Zdrowia Dziecka i Rodziny imienia Jana Pawła drugiego w Sosnowcu.
Szpitalny oddział ratunkowy z prawdziwego zdarzenia miejscami przeznaczonymi do przyjmowania i do zabezpieczania ich potrzeb zdrowotnych, ale również to będzie rozwinięcie poszczególnych oddziałów wraz w późniejszym okresie z ich poszczególnymi remontami. Czyli na każdym z poziomów będzie zwiększona powierzchnia i jednocześnie komfort dla dzieci.
Nasz szpital obsługuje nie tylko teren województwa śląskiego, ale też i część Małopolski. Dlatego, że pacjenci z Olkusza, z tamtych terenów też przyjeżdżają do nas. Ten szpital już jest traktowany i izba przyjęć jest traktowana jak S O R, mimo że tego S O R-u tak naprawdę jeszcze nie ma.
Kluczowa inwestycja przede wszystkim dla bezpieczeństwa dzieci z województwa śląskiego. Szpitalny oddział ratunkowy. Na czternaście szpitalu, szpitalnych oddziałów ratunkowych, które funkcjonują w województwie śląskim, mamy tylko jeden w Górnośląskim Centrum Zdrowia Dziecka w Katowicach. A dzisiaj rusza inwestycja kluczowa, gdzie wychodzimy naprzeciw oczekiwaniom nie tylko pacjentów, ale także stwarzania komfortu pracy medyków.
To drugi tego typu S O R pediatryczny w województwie śląskim. To również jedna z największych inwestycji w historii placówki. Oprócz nowego oddziału pojawi się także lądowisko dla śmigłowców.
Będzie lądowisko wyniesione, czyli na samym szczycie tego obiektu będą przyjmowane helikoptery z pacjentami wymagającymi nagłej pomocy. Będą transportowani na oddziały, które, które będą poniżej za pomocą wind do tego przeznaczonych.
Na tym jednak nie koniec zmian. W placówce pojawił się długo wyczekiwany pokój dla mam do karmienia dzieci.
Bardzo ważne miejsce, szczególnie w szpitalu pediatrycznym, gdzie mamy przychodzą ze swoimi dziećmi. Mówię tu mamy, nie chcę dyskryminować tatusiów, ale to jest kącik przeznaczony dla matki karmiącej, tak? Stworzenie komfortowego miejsca, aby móc dziecko nakarmić, to był priorytet, ponieważ no, warunki lokalowe w szpitalu są jakie są. Staramy się, żeby spełniać jednak standardy jakościowe, żeby zadowolenie jednak naszych pacjentów było.
Jak zarabiać pieniądze w młodym wieku? To pytanie, na które odpowiedzi szuka wielu uczniów szkół średnich. Dlatego też ministra edukacji wspólnie z samorządami i uczelniami zorganizowała pierwszy ogólnopolski konkurs filmowy pod tytułem Przedsiębiorcze nastolatki. Dziś poznaliśmy laureatów tego projektu.
Podczas konkursu wyłoniono najlepsze filmy krótkometrażowe stworzone od podstaw przez nastolatków. W akcję zaangażowała się między innymi Górnośląsko-Zagłębiowska Metropolia.
Jak żeśmy się mogli nie zaangażować, tak? Po pierwsze młodzież, po drugie przedsiębiorczość. Ten region, metropolia cały czas się charakteryzuje nie tylko pracowitością, ale przedsiębiorczością. Cały czas transformacji naszego regionu jest ogromnym wyzwaniem dla przedsiębiorczości. I jako metropolia nie tylko stwarzamy warunki, ale i wspieramy przedsiębiorczość. A jeżeli mamy jeszcze wspierać u tego samych podstaw, tam gdzie jest młodzież, no to tylko przyklasnąć takim pomysłom. Bo to, co widziałem, miałem wcześniej wyjść, bo mam spotkania, ale nie mogłem sobie odmówić, żeby zobaczyć te filmy promujące aktywność młodzieży, aktywność w ogóle ludzi, no tylko przyklasnąć takim pomysłom, a od tego jesteśmy.
W projekcie wzięło udział sześćdziesiąt dziewięć szkół z całego kraju. Nagrodą główną dla zwycięzców są warsztaty w szkole filmowej.
Szanuję za to, że właśnie wasi opiekunowie w postaci nauczycieli zdecydowali się, żeby wziąć udział w tym konkursie. Pozostało mi zaprosić Państwa na jutrzejsze warsztaty filmowe w Szkole Filmowej imienia Krzysztofa Kieślowskiego. Mam nadzieję, że kiedyś będziecie naszymi studentami i będziemy mogli ze sobą współpracować.
Wśród laureatów zaproszonych na galę znaleźli się między innymi uczniowie z Sosnowca oraz Rybnika.
O transporcie kolejowym, mieszkalnictwie, zielonych inwestycjach, a także o polityce kobiet w Parlamencie Europejskim rozmawiano dziś podczas poniedziałkowej konferencji prasowej w Katowicach.
Dziś na rynku w Katowicach odbyła się ważna konferencja prasowa z udziałem marszałka Włodzimierza Czarzastego.
Proszę Państwa, nie da się wybudować demokratycznego kraju, nie, ma, nie da się wybudować demokratycznej Polski, jak się nie rozliczy wszystkich świństw, które były bez względu na to, przez którą ekipę robioną e, w przeszłości.
W trakcie wydarzenia poseł Maciej Konieczny omówił trzy kluczowe dla lewicy obszary programowe.
Do tego Parlamentu Europejskiego idziemy z myślą o zielonych inwestycjach, które będą napędzać polską, napędzać śląską e, gospodarkę i które zmienią nasze życie na lepsze.
Że praca w Parlamencie Europejskim to przede wszystkim praca na rzecz kobiet i ich praw.
Spójrzmy tylko na to, co się dzieje, jeśli chodzi o prawa kobiet. Wiemy, że Unia Europejska ufundowana jest na podstawowych wartościach, takich jak wolność, równość, solidarność społeczna. I to jest wszystko piękne, to są wartości, które są wartościami lewicy i chcemy je realizować. I po to idziemy do Unii Europejskiej, my, lewica, po to, żeby te wartości stały się wartościami realnymi, żeby równość kobiet oznaczała prawdziwą równość, żeby były fundusze na potrzeby programu Programów kobiec, kobiecych, na przykład na walkę z przemocą wobec kobiet. Sprzeciwiamy się tym wszystkim, którzy idą do Parlamentu Europejskiego, żeby nas wyprowadzić z Unii Europejskiej, a takich nie brakuje.
Rozpoczęła się rywalizacja o Puchar Rowerowej Stolicy Polski. Jest to szósta edycja wydarzenia, w którym o nagrody i podium powalczą między innymi Katowice.
Rywalizacja w tej zabawie to sprawa drugorzędna, a kilometry mogą nabijać wszyscy. Do udziału w pucharze warto zachęcić swoich znajomych, szczególnie dzisiaj, ponieważ obchodzimy Światowy Dzień Roweru.
Od pierwszego czerwca można już kręcić kilometry właśnie w ramach tej rywalizacji. Zachęcamy wszystkich katowiczan, i nie tylko katowiczan, ale też mieszkańców Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii, bo można też kręcić kilometry dla wybranego przez siebie miasta, więc dla Katowic do tego, aby wziąć udział w tej rowerowej rywalizacji. W ubiegłym roku udało nam się zdobyć czwarte miejsce. Ponad sześćset rowerzystów wzięło udział w tych zmaganiach, w związku z czym mamy mały niedosyt, że na podium nie udało się znaleźć. Mamy nadzieję, że w tym roku uda się nam jeszcze mocniej zmobilizować i na tym podium, jeśli chodzi o kategorię miast powyżej dwustu tysięcy mieszkańców, stanąć.
Dla zwycięzców przewidziane są atrakcyjne nagrody, jednak nie to jest najważniejsze w tej zabawie.
Oczywiście przede wszystkim chodzi nam o to, nie aby wykręcić jak najlepszy wynik, pomimo tego, że gorąco do tego zachęcamy, ale do tego, aby przesiąść się na rowery, zobaczyć, jak można funkcjonować właśnie za pośrednictwem dwóch kółek w mieście. To jest coraz bardziej przyjazna metoda transportu, jeśli chodzi o aglomerację, w związku z tym, tak jak mówię, gorąco zachęcamy do tego, aby wziąć w tej rywalizacji udział.
Do zabawy można dołączyć w bardzo prosty sposób.
Wzięcie udziału w tej rywalizacji jest bezpłatne, wystarczy zainstalować sobie aplikację na telefon, tam deklarujemy, dla jakiego miasta chcemy kręcić kilometry, wybieramy, czy chcemy kręcić je tak ogólnie, czy mamy jakąś grupę znajomych, różne grupy rowerowe, miejsca pracy potrafią takie grupy tworzyć. W zeszłym roku mieliśmy zresztą nawet z Urzędu Miasta taką grupę zapalonych rowerzystów, osób, które na co dzień dojeżdżają do pracy właśnie za pośrednictwem roweru. No i to jest przede wszystkim promocja tego środka transportu, chociażby właśnie z perspektywy własnego zdrowia.
Z okazji Dnia Dziecka w Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji w Żorach na rodziców z dziećmi czekała moc atrakcji. Zawody go-kartowe, e-sportowy turniej na konsoli, a także symulatory rajdowe. Takie atrakcje czekały w Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji w Żorach na dzieci z okazji ich święta.
Znajdujemy się w hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Żorach. Wydarzenie, które ma dzisiaj miejsce, to jest Zewo i Wilik, połączony z Dniem Dziecka Mosir Żory. Jest to wydarzenie, które łączy motoryzacyjną pasję, elektromobilność i e-sport. Staramy się tutaj połączyć tak jakby wszystkie formy rozrywki w tematyce samochodowej.
Odbyły się także dwa turnieje. Każdy zawodnik miał zagwarantowaną nagrodę.
Oprócz dwóch turniejów są przygotowane atrakcje takie jak symulatory rajdowe. Są to symulatory pneumatyczne, na których można pojeździć, doświadczyć tego, co dzieje się na rajdach. Są też symulatory statyczne, takie dla mniejszych dzieci oraz atrakcje dodatkowe naszych partnerów, czyli jakieś kino, quizy kinowe, są też losowania nagród.
Zobaczmy, co dziś działo się w kraju i na świecie.
Trwają wzmożone kontrole policji ruchu drogowego w związku z powrotami z długiego weekendu czerwcowego. Jak podaje policja, w czasie ostatniego długiego weekendu doszło do trzystu trzech wypadków drogowych. Zginęły w nich dwadzieścia cztery osoby, a trzysta pięćdziesiąt cztery osoby zostały ranne. Od środy dwudziestego dziewiątego maja do niedzieli drugiego czerwca policjanci zatrzymali tysiąc czterysta pięćdziesiąt dziewięć nietrzeźwych kierujących. Wykryli czterysta piętnaście wykroczeń polegających na przekroczeniu prędkości powyżej pięćdziesięciu kilometrów na godzinę w obszarze zabudowanym. Pogarsza się sytuacja powodziowa w Niemczech. Południowe landy Niemiec zmagają się z ulewnymi deszczami. Wiele powiatów w Bawarii ogłosiło stan klęski żywiołowej. Policjanci z Wielkopolski zatrzymali czterdziestosiedmiolatka podejrzanego o serię oszustw na szkodę sieci handlowych. Mężczyzna wpadł dzięki współpracy z kryminalnymi z Niemiec i Bułgarii. Grozi mu nawet do ośmiu lat więzienia.
Na dziś to już wszystkie informacje, a już za chwilę na naszej antenie program Gość Dnia, na który serdecznie zapraszam. Dziękuję, że byli Państwo z nami. Do zobaczenia.